Witam Was, widzowie. Zaczynamy takim pięknym widoczkiem. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć, przechodząc już do konkretów, o izolatorach. Widzicie, mam tutaj izolator energetyczny N S osiemdziesiąt. Dosyć popularny izolator. I izolator I T S trzy, czyli I T S mały, I T S, czyli izolator telefoniczny szklany. Dawniej dosyć popularny, teraz już nieprodukowany i, y, no jest to zabytek, jest to, nawet w muzeach widziałem takie rzeczy, w sensie nawet, nawet tutaj z pokruszoną szyjką zewnętrzną przyjmują, także no jest to coś fajnego. Y, I co będzie tematem dzisiejszego odcinka? Dzisiaj chciałem powiedzieć o różnicach między izolatorami energetycznymi i telefonicznymi. Ponieważ dla osób, które, y, jeszcze nie są bardzo w temacie izolatorów obeznane, a się tym interesują, tak jak ja kiedyś, to powiem Wam, że no jest słabo na polskim YouTubie, bo naprawdę jest mało, nie ma praktycznie żadnych materiałów objaśniających o izolatorach. Jest naprawdę mało w tej tematyce, naprawdę mało, także to chciałbym coś takiego nagrać. Na początku zacznę od różnic takich wizualnych, które widać, czyli każdy zauważy jedną podstawową różnicą, która wyróżnia większość izolatorów telefonicznych od energetycznych i porcelanowych, i właściwie szklanych, to jest większość taka jest. Zobaczcie na to. W izolatorze energetycznym zewnętrzny krążek, nie wiem jak to się nazywa, możemy nazwać to sukienka, w sensie to mówi się na to wewnętrzne sukienka, ale powiedzmy sobie, że zewnętrzny, zewnętrzny krążek jest tutaj, y, jest mniejszy, w sensie jest, nie wiem jak to powiedzieć, no, jest węższy od tego. Czyli ten jest po prostu od niego dłuższy, wewnętrzna sukienka. To jest taki charakterystyczny kształt. To jest taka pierwsza różnica. A zaś w izolatorze telefonicznym jest na odwrót. Ten jest lekko środkowy, środkowa sukienka jest lekko bardziej wklęsła niż zewnętrzna warstwa. I to się tyczy znacznej większości, jeżeli nie wszystkich izolatorów, ponieważ, no wiadomo, są wyjątki jakieś chyba, nie wiem, nie przychodzi mi w tej chwili żaden model do głowy konkretny, ale tak to się prezentuje.
Oczywiście w większości izolatorów są gwinty, służące do tego, że izolator telefoniczny nakłada się, właściwie nakładało się, bo teraz już nie ma linii telefonicznych i nie produkuje się na świecie w ogóle takich izolatorów. Ale izolator telefoniczny nakładało się zazwyczaj w sposób taki, że na hak, na hak, na słup nakładało się różne rodzaje szmat, gazet, papieru. Najczęściej były to, yy, najczęściej były to pakuły, konopie, a czasem również gips. I na ten hak się osadzało ten izolator i się go jeszcze zakręcało. Yy, Wtedy dużo rzadziej na kotwę chemiczną, ale też się z tym spotkałem. Chociaż te na gips zamontowane, one się dobrze trzymały, ale jest słabo ze zdjęciem ich, bo się praktycznie nie da to zrobić. Trzeba odpiłować razem z hakiem, potem odmaczać. Także słabo. Izolatory energetyczne również są y, czasem na, na pakuły na, mm, nakręcane. Choć są też teraz takie specjalne, można kupić takie przedmioty, to się nazywa kołpak chyba. Jest coś takiego do nasadzania na haku. Nie wiem, nie, nie mam czegoś takiego. Ale tak jak w tym izolatorze, na przykład tutaj jeszcze tam jest kawałek takiego plastiku. I to było chyba nasadzone na hak za pomocą kawałka takiej rurki, takiego wężyka jakby, takiej rurki. Czegoś takiego. No różne były te sposoby, żeby on siedział tam. I to faktycznie się sprawdza. Niektóre izolatory naprawdę siedzą tak mocno, że nie sposób jest ich zdjąć. To jest zdecydowanie taki, mm, taka cecha wspólna, gwint. No tutaj w ogóle w tym izolatorze są takie bąbelki, a w tym nie ma. Ale to ogólnie w ogóle nie powinno być bąbelków, bo one osłabiają szkło. Yy, tak, to jest taka różnica. Oczywiście jeszcze różnicą jest to, że tak jak widzicie, tutaj ścianki izolatora są, telefonicznego są dużo cieńsze. To nie jest grube szkło, tu jest grubsze. I w ogóle w izolatorach telefonicznych często ta, ta zewnętrzna, zewnętrzna, yy, znaczy wewnętrzna sukienka często od haka było takie naprężenie, że tutaj się wykruszało i to w szklanych i w porcelanowych coś takiego się działo, przez to one mniej siedziały i spadały bardziej. Yy, tak to się działo.
A w tutaj w izolatorach jest dużo grubsze szkło. Jak widzimy, to jest szkło co najmniej dwa razy grubsze. Jest to oczywiście spowodowane tym, że linie energetyczne, nawet niskiego napięcia, są dużo grubsze, ponieważ składają się ze splotu kilku żył osobnych, kilku drutów, a przewody telefoniczne to jest jeden drucik. Ale powiem wam, i właśnie kontynuując to, że one znoszą dużo większe naprężenia. Chociaż powiem wam szczerze, że widziałem na przykład izolatory telefoniczne na słupach starych i to były nie takie izolatory, to były duże porcelanowe izolatory, ponad dziesięciocentymetrowe, które były popękane, dosłownie główka była oddzielona od reszty i tutaj był drut. W sensie to już były poodcinane druty, ale tak ciągnęły druty, to się działo. Dlatego naprawdę izolator to musi być yy, naprawdę poważna rzecz, szczególnie na przykład wyobraźcie sobie linię wysokiego napięcia, gdzie przewody są tak grube i słup jest co nie wiem, dwieście, nie więcej, ja nie wiem co ile metrów, ale i wyobraźcie sobie, że musi, ile to waży taka linia. Ja mówię teraz o liniach wysokiego napięcia. Ile taka linia musi ważyć? Do tego dodajmy sobie ewentualne obciążenia, gdy na przykład stado ptaków obsiada, a ptaki mają tak, że lubią w grupach siadać, naprawdę setkami lub tysiącami net osobników w jednym miejscu wsiadają. Do tego dodajmy sobie jakiś szron, ewentualne obciążenia i na przykład izolatory kołpakowe lub odciągowe, które one naprawdę muszą wytrzymywać tak wielkie naprężenia, że to jest nawet niewyobrażalne. Są filmy na rosyjskim YouTubie, czy tam jakimś ro- rosyjskojęzycznym, gdzie ludzie właśnie z fabryki produkującej te izolatory kołpakowe rzucają tymi szklanymi izolatorami z całej siły o podłogę i im się nic nie dzieje, ponieważ szkło jest tak hartowane, że ono musi wytrzymywać takie, no, może nie upadki, bo, ale naprężenie zdecydowanie. Naprawdę są to te... Ja wiele razy się spotkałem na przykład jak izolatory typu S sto piętnaście, czyli te szpulki porcelanowe, to są w ogóle izolatory dosyć popularne, bo one nawet na nowych słupach są zakładane. I S osiemdziesiąt. One wiele razy były zmiażdżone dosłownie na słupie i zachował się na przykład jeden kawałek izolatora przy tej szpulce, albo, albo w ogóle izolator był pokruszony. Tak, takie są naprężenia linii. Dlatego naprawdę to musi być niezwykłe szkło, żeby to wytrzymywało. Szkło i porcelana, naprawdę to musi być moc wielka. W sensie, no, tak mówię oczywiście.
Ale opowiem wam taką historię, że naprawdę jestem świadkiem, jak na jednym słupie, gdzie to był słup drewniany stary, i na takich słupach biegną zazwyczaj pojedyncze linie internetowe. To jest taki niegruby kabelek, gdzie jest kilka małych przewodów internetowych i jedna linka podtrzymująca. I między dwoma słupami była linia e, rozłożona, to nie wiem, maksymalnie pięćdziesiąt metrów myślę. Linia tak ciągnęła, że wykrzy-, bo to już była zamocowana na taki nowoczesny izolator odciągowy z taką linką, że normalnie wykrzywił się hak w drewnianym słupie, do którego były przymocowane. I ledwo co ta linia tam wisi, chociaż teraz to tam jakiś czas nie byłem, nie wiem, czy ona nie spadła, bo dosłownie trzyma się na milimetrze tej takiego plastikowego, nie wiem jak to powiedzieć. No. I no i tak, także to jest wielkie obciążenia są, dlatego te izolatory musiały wytrzymywać dużo.